Marzena Kipiel-Sztuka, polska aktorka, której popularność przyniosła rola Halinki Kiepskiej w serialu Świat według Kiepskich, 1999-2021. Marzena Kipiel-Sztuka urodziła się 19 października 1965 roku w Legnicy. Jej ojciec, Adam Kipiel, pochodził ze Starego Solca. Matka zmarła na raka po półrocznej walce z chorobą. Oboje zmarli, zanim aktorka skończyła 30 lat. Miała o 5 lat młodszą siostrę, Dorotę. Była absolwentką technikum budowlanego w Legnicy. W latach 1987 do 1989 pełniła funkcję suflera w Teatrze imienia Aleksandra Fredry w Gnieźnie. W latach 1989 do 2000 występowała w Teatrze Dramatycznym w Legnicy. W 1991 zdała egzamin eksternistyczny. W 1993 otrzymała nagrodę Złota Iglica. Przez pół roku śpiewała w Omanie, a także pracowała jako sprzątaczka w Monachium. W 1999 zyskała ogólnopolską popularność dzięki roli Haliny Kiepskiej w polsatowskim sitcomie Świat według Kiepskich. Wiosną 2007 wzięła udział w pierwszej edycji programu Jak oni śpiewają, emitowanego na antenie stacji telewizyjnej Polsat. W sierpniu 2014 otrzymała Kryształowy Granat dla najkomiczniejszej aktorki sezonu 2013/2014 na 18 Ogólnopolskim Festiwalu Filmów Komediowych w Lubomierzu. Przez lata wspierała akcje charytatywne organizowane przez policję z rodzinnej Legnicy. Za swoją działalność charytatywną otrzymała Krzyż Niepodległości z Gwiazdą Klasy i za wybitne zasługi patriotyczne i działalność dla NSZZ policjantów. W 2023 zagrała w teledysku zespołu SMKKPM pod tytułem Maradona. Koncertowała z autorskim repertuarem pod nazwą Życie nie jest kiepskie. Zagrała w filmach i serialach. 1997, Charakter, Tyt. Oryk. Charakter, 1999 do 2021, Świat według Kiepskich jako Halina Kiepska 2004, 2006, Fala zbrodni 2004, jako właścicielka restauracji, OTC. 8, 2006, jako Danczewska, matka Asi, OTC. 52, 2004, Pierwsza miłość jako pielęgniarka Jola, OTC.
52, 2007, Sztuczki jako Matka Wiolki 2010, Byzuch 2, Rewizyta jako Marzena 2012, Kop Głębiej jako Daria Nowak, Matka Oli 2019, Fichter jako Pielęgniarka 2019, Sprawiedliwi, Wydział Kryminalny jako Genowefa Kopczyk, żona St. ASP. Krzysztofa Kopczyka 2021, Kabaret na żywo. Klinika skeczów męczących jako Krystyna Pawłowicz 2021, Pierwsza 11 jako Janina 2021, Miłość jest blisko jako Grażyna Kulikowska 2022, Behawiorysta jako Ciotka Horsta Polski Dubbing 2016, Jak uratować mamę jako Czarownica wykonanie piosenek 2002, śpiew w spektaklu telewizyjnym Ballada o Zakaczawiu. Ponadto wielokrotnie wykonywała znane polskie przeboje w serialu Świat według Kiepskich. Jej pierwszym mężem był reżyser i producent filmowy Konrad Sztuka, 1964-2015, z którym rozwiodła się po 10 latach małżeństwa. Następnie związała się z operatorem filmowym Mariuszem Piesiewiczem, który w 2005 zmarł z powodu wylewu. W 2007 poślubiła Przemysława Buksakowskiego, który zmarł 10 stycznia 2009. Była bezdzietna. Chorowała na przewlekłą obturacyjną chorobę płuc i depresję, zmagała się również z chorobą alkoholową. Zmarła 9 czerwca 2024 roku w jednym z wrocławskich hospicjów z powodu przewlekłej choroby, która nie została upubliczniona. Miała 58 lat.